Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie na kanale P D S Gaming. Dzisiaj zostaliśmy, ogólnie nie dzisiaj, tylko jakiś czas temu zostaliśmy nominowani do e, super zabawy, a mianowicie otwieranie stu szkat hydry. Także dzisiaj postanowiłem wrzucić taki filmik i zobaczymy, co z tego wyniknie. Ale zanim to wszystko się stanie, to chciałem tak na dobrą sprawę pokazać wam pewną rzecz, mianowicie mamy taki fajny dosyć mieczyk em, wężowy plus sześć. No i będziemy go kuć, kuć, kuć. Zobaczymy dzisiaj, zrobimy taką pierwszą próbę na plus siedem. Zobaczymy, czy pyknie, czy nie pyknie. Jak nie pyknie, to nie pyknie. Jak pyknie, to będzie fajnie. I uwaga. Mm, serio. Dobra, może jednak zostańmy przy tych, kurczę, <laughs> przy tym ulepszaniu tej całej, ulepszaniu, przy otwieraniu tych wszystkich szkat hydry. Także lecimy z tematem. No dobra, na razie mamy dokładną pięćdziesiątkę. Zobaczymy, ile będzie z pięćdziesięciu, bo później nam nie starczy niestety miejsca. Żadnego magicznego kamienia nie mam, więc no niestety będziemy mieć szybki spoiler, ale jak najszybciej będę chci-, najszybciej postaram <laughs> się oczywiście przerzucić, jak nam wyleci magiczny kamień na następną stronę, żeby mieć taki jakby taki... Tylko chwileczkę, bo linię czatu widać. Dobra, linia czatu została wyłączona. Także pierwsza pięćdziesiąta. Ulala. Coś mówiłem o magicznych kamieniach, nie? A dobra. <laughs> Jeden. Później będziemy otwierać tak, żeby nie było widać. Dobra. Następna, następny rzut. No dobra, mamy kolejne sztuki, także lecimy, nie śpimy. Ja ogólnie nie mam zbytnio szczęścia do otwierania takich rzeczy. Zresztą będziecie mogli zobaczyć. Widzicie zresztą. <laughs> Jeszcze niektórzy to mają, wiecie, szarfy właśnie. A propos szarf to widzę, że coś tam się w końcu ruszyło. No ale to nie tak, mimo wszystko nie zmienia faktu, że jest straszny pech. Smoczy płomień, wow. Chyba pierwszy raz smoczy płomień mi wyleciał z tej, z hydry. Serio. No i dobra, podsumowanie. Pyk. Dwa magiczne kamienie, sto hyderek, nie? Ponad trzydzieści wonów wydane. Yy, I co? Mamy dwa kamyki magiczne. Mamy smoczy płomień jeden. Mamy raz, kurwa, dwa, trzy. Ta była wcześniej.
Exo, mia-, nie pamiętam ile miałem, ale miałem już na postaci chyba z dwanaście sztuk. Także tak czy siak, no ni hu hu, nie opłacało się otwierać tego dziadostwa. Ale cóż, doliczy się dobra zabawa z tego, co słyszałem. <laughs> Więc jeszcze pójdziemy sobie ulepszyć, e, te szarfy, zobaczymy, czy nam wejdzie. A póki sobie będę szedł i, i, i kurczę dobiegał do ziomeczka, który ulepsza szarfy, to chciałbym nominować trzy osoby. Mianowicie, e, nie wiem, czy wejdzie w układ, ale może wejdzie vKubon, to jest pierwsza osoba. Druga osoba to jest Krizu, czyli tak zwany BrokenWP. I trzecia osoba to jest oczywiście TyGrYsPmI. Tutaj będzie gdzie, o, tu jest BrokenWP, tu jest TyGrYsPmI i oczywiście vKubon, czyli z YouTube'a ziomeczek. I liczę na to, że się też dogracie i pozdrawiam Was serdecznie. A póki to sprawdźmy sobie pierwszą szarfę. Niepowodzenie, niepowodzenie i, i niepowodzenie, tak? <laughs> Trzy razy niepowodzenie. Juuu. Także no, gierka sama mówi za siebie, nie? Że nie warto w nią grać. Nie pozdrawiam. <laughs> Trzymajcie się ciepło. Cześć.